Cześć, witajcie z tej strony Polski Stiv i witam was w moim szóstym odcinku z serii Minecraft w Adidasach. Od poprzedniego odcinka, no, zaszło trochę zmian, a szczególnie zająłem się moją wioską. Zaraz wam ją przedstawię. Tak, już zaszło tu sporo zmian. Przerobiłem troszkę tutaj te farmy. No prawie w ogóle, tylko dorobiłem te pochodnie, tutaj takie coś. Obgrodziłem całą wioskę, wysadziłem kilka drzewek. Tego jeszcze tutaj nie zasiedliłem trawą, dlatego że nie mam bloków trawy, a jak próbowałem stamtąd przeciągnąć tą trawę, to to ledwo, a ledwo wszedł na następny klocek. Ech, teraz wam przedstawię każdy domek z tej wioski, bo w każdym domku zaszło trochę zmian. Oprócz tego. Tutaj zrobiłem kościół dla moich villagersów. To jest kościół powołania naj, najwyższego barona. Wejdźmy sobie do środka. Tak się w środku prezentuje, to na taką lampę, żeby było jasno, żeby tu gdzieś pochodnie nie były. Tu jest taki mały ołtarz, tu mają krzyż. Taki dywanik dla księdza. Tu takie dwa, nie wiem jakby to nazwać, stojaki do świec. A są pochodnie. To ja tylko takie coś dodałem, ale żeby było więcej światła. I tutaj się zlatują, <laughs> a ja tutaj odprawiam mszę. Albo jeden z moich, z wyższych władz tej wioski. Ostatnio jak tutaj zacząłem, e, skończyłem budowę, to się tyle tych villagersów zlecia, zleciało, że żywego, żywej duszy nie było widać na wiosce. Tylko byli w kościele, modlili się. Przez cały dzień. O! Widzicie mojego Borysa? Cześć! E, tutaj trochę też potrzebowałem światła, bo to było dosyć ciemno, więc wziąłem, postawiłem takie coś, taką ale studnię, bo tu była taka duża studnia, ale ją zlikwidowałem. No i takie coś postawiłem. Tu też wysadziłem kilka drzewek, dwa. No i co tu mamy? Strażnica u pana Kibica. <laughs> On tutaj sobie siedzi, takie dorobiłem mu tu ławeczki. U góry nic się nie zmieniło. Tu można tak wioskę poglądać. Nic ciekawego. Tylko tutaj przerobiłem to. I dałem nazwę. Każdy domek ma nazwę bynajmniej. Chodźmy teraz do, do przedniej części wioski. Tutaj mamy chatka strażnika wsi Pustelniki. Tak, moja wioska nazywa się Pustelniki.
Nic tutaj nie przerabiałem. Tutaj strażnik ma siedzieć, ale tutaj dorobię jakieś tutaj siedzonko, jakiś kwiatek dam czy coś, crafting. A tutaj mamy ziemiankę. A ziemiankę dlatego, że tutaj był dirt, ziemia. E, nic nie robiłem, nie przerabiałem tutaj z tą, z tym podłożem, dlatego jest ziemianka. Tak zostawiłem jak jest. Tutaj dorobiłem to. I dostawiłem jedną pochodnię. I tak oto powstała moja nazwa ziemianka. Dobra, chodźmy dalej. Co tutaj jeszcze takiego przerobiłem? No, zacząłem troszczyć się o wizerunek, o wygląd wioski. To też postawiłem sam. Jakoś tak za czarną wełną się ganiałem. Dobrze, teraz tutaj przechodzimy do tego budynku. Posuń się. Knajpa pod czerwonym kwiatkiem. Dobra, chodźmy. No. Tak się prezentuje ta knajpa, tu sobie siedzą, piją. Oczywiście alkohol czy jakieś inne rzeczy. No i tutaj jest taki ma taka mała lada. Mogą tu sobie kupić coś, nie wiem. No i taka była historia z tym... z tą knajpką i z tym kościołem, dlatego że do wieczora, od rana do wieczora siedzieli tutaj w knajpie, modlili się, a gdy nadszedł wieczór, poszli do knajpy. <laughs> Jakoś dziwnie mi się to skojarzyło. Nieładnie tak. Dobra, tu jest, jest jeszcze jeden domek, który jako pierwszy zacząłem przerabiać. Państwo Muller. Dobra. Tak oto on się prezentuje, to jest taki domek. To jest dom sołtysa wsi. No, tylko takie to robiłem tu łóżeczko. Tak, sołtys nie ma żony, sam śpi. Albo dzielą łóżko. Tutaj dorobiłem kwiatki, craftingi, trochę dywanika dałem. Łóżeczko i taka mini kuchnia, czy coś w tym stylu. Craftingi są. Piecyki są, takie obrazki są. Czego chcieć więcej? O, i właśnie okna też tutaj przerobiłem. One są wysokie na jeden, przerobiłem na dwa. Tu w ogóle okna nie było. Ale się dorobiłem. Tak, w dzisiejszym odcinku chciałem jeszcze z wami pójść do świątyni. Bo mój kolega z klasy gra na moim świecie, na moim seedzie. I kazał mi iść do tej świątyni. Koordynaty mam na kartce przed sobą. Mniej więcej wiem, w którą stronę iść. Nie szedłem, bo tylko obcykałem, w którą stronę iść. I wiem, że w tamtą, więc chodźmy. Przebiegnijmy się kawałek.
Na początku myślałem, że się jakoś tam nie dostanę, bo on zapomniał napisać, dopisać X-a. Y, przy X-ie do, zapomniał dopisać minusa, więc miałem mały problem. Bo myślałem, że jak będę szedł w tamtą stronę, to to będzie, to, to będzie rosnąć. A to tak malało, malało. Tutaj? Nie. Zaraz zobaczymy. Eee... X trzysta trzydzieści trzy. Nie, czterysta trzydzieści trzy. O! Mamy. Mamy ją. Mamy. Ten odcinek będzie jeden, jednym z krótszych, dlatego że chciałem wam zaprezentować moją wioskę, chciałem się z wami przejść do tego, do tej świątyni, zobaczyć, co tam ciekawego będzie. No i bynajmniej tyle, co chciałem zrobić w tym odcinku. Zobaczymy, jakie bogactwa skrywa to oto świątynia. O, kości, złotko. Bieda u mnie z kośćmi. Straszna. Z kośćmi, z żelazem. O! I armor, armor, armor. Dobra, już tu zaliczyliśmy to. Nie mamy więcej co tutaj szukać. Tak więc wracamy się do domku i będę raczej kończył ten odcinek. O, noc idzie. A ja chyba potworków nadal nie mam włączonych. O, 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 to co lubię robić. Ach, ślicznie. To jeszcze weźmiemy sobie, zbijmy. Żeby to też sobie spadło. Brzydko wygląda. Dobra, chodźmy już do naszego domku. Wioskę w miarę dużą zrobiłem. I jeszcze mi kolega podpowiedział, że jak chcę, żeby były villagersy małe, żeby się mnożyły, to musi być dużo, dużo drzwi. Więc chyba wezmę, dorobię się takiej chatki, żeby się mi, jakby to powiedzieć, rozmnażały. I żebym miał większą popular-, popu-, populację mojej wioski, bo w miarę jest troszkę uboga. Dobrze, że oni po jakimś czasie nie umierają, bo tu było ich zero, w ogóle ich by tu nie było. I wiecie co jeszcze zauważyłem, że ta pustynia dosyć wielka, to też jest dosyć wielkie. Góry mi się niesamowite tutaj tworzą, tam też mam dosyć wielkie góry. I z tego co yy, wiosk-, wnioski jakie z tego wyciągłem są takie, że chyba coś mi się stało ze światem, że są chyba te wielkie biomy. Nie wiem dlaczego, ale może jakoś świat sam zadecydował o tym. Nie wiem.
Ale musimy akceptować. Bo już zacząłem to się budować, tak więc będę tutaj tworzył dalej. Już w następnym odcinku będziecie widzieć tam domek. O, tam, tam, tam. Będziecie go widzieć. Projektu domu jako takiego nie mam, ale coś się znajdzie na internecie, albo ktoś mi podeśle, albo sam coś jedynie. W każdym bądź razie wymyślę. Domek ma być duży. To jeszcze chyba tą górę przesunę, albo tutaj zlikwiduję i tutaj zakopię tą dziurę. Nie wiem. Tak więc będę już kończył ten odcinek, bo nie ma większego sensu nagrywania, nie wiem, nie wiem co robić. To, co zaplanowałem na dzisiejszy odcinek, to zrobiłem. Tak więc dziękuję za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Czekajcie na następne odcinki. No i trzymajcie się, cześć!